Siedzą zaraz obok tej jaskini.
Cześć, witajcie, ja jestem Trequ i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Uncharted cztery.
A, i tak chyba jesteśmy tu pierwsi.
Badamy naszą jaskinię, na której, przy której skończyliśmy nasz ostatni odcinek. Zastanawiam się, co my tutaj znajdziemy, co tutaj będzie.
O, zimne.
Sam jak widać nas troszkę prowadzi, chociaż już chyba mu się znudziło nasze prowadzenie. O, mamy szczelinę.
Dobra, tędy. Ech, dobrze, że zjadłem małe śniadanie.
Mam nadzieję, że będziemy pierwsi w tej jaskini, niż
Straszne posługi świętego Dyzmy są.
Rzeźbione schody?
te zbiry.
Są.
Nathan, jestem pewny, że jesteśmy w jaskini piratów.
Jaskinia piratów.
O!
No na pewno, tutaj jest pełno przecież było tych statków rozbitych i tak dalej.
No, na to wygląda.
Nie, tam na pewno nie chcę skoczyć. Sprawdźmy może to.
Chodź, spójrz tu.
Jakiś przełącznik.
Ale ślisko.
<laughs> Jak zawsze pełno jakichś robali,
Jest tu jakaś dźwignia.
No, śmiało, pociągnij.
pająków i tym podobnych gówien.
Co? A jak to pułapka?
Ue, nienawidzę.
No już, bez przesady. Czego ty się boisz?
A w takich przełącznikach zawsze coś takiego się gnieździ.
A, że stracę rękę?
Dorobię ci ładny hak.
<laughs>
No dawaj.
Nie dygaj.
No tak, tak. Okej, próbuję.
Wow, jak fajnie się przesunęło. Z drugiej strony ogólnie zastanawiam się, jak oni kiedyś takie rzeczy tworzyli.
Poważnie?
Proszę, proszę.
Takie mechanizmy, jak to w ogóle powstawało.
Interesujący wystrój.
Co my tu mamy?
Ci, którzy zasłużą, przybędą do Edenu, a tych, którzy zawiodą, ponury los napotka.
Avery chyba był lepszym piratem niż poetą.
To...
<laughs>
to nie jego.
Oho.
To znaczy?
Patrz.
Pirat z Rhode Island.
Thomas Tew.
To nie może być on, to, to jego pieczęć, ale, ale on zginął na morzu, poszukując skarbów.
No tak, jeśli wierzyć opowieściom.
A może jednak nie? Może odkryjemy jakąś kolejną tajemnicę.
Jeśli to jest jego znak, to jaki jest właściwie jego związek z tym wszystkim?
No właśnie. Zaczyna się robić ciekawie.
Dobre pytanie.
Myślę, że na pewno się dowiemy.
Kim według ciebie są ci goście?
Zanotujmy w naszym super pamiętniczku.
Niektórzy zawiedli chyba. Avery albo Thomas Tew próbują nas wystraszyć.
Wszystko musi być w pamiętniku. Cała podróż musi być opisana.
Dobrze, że jesteśmy zaprawieni w boju.
No dobrze, tam mamy zejście jedno.
Racja.
A czy tutaj jest coś? Tutaj także, ale... No, możemy sobie spokojnie przejść. To dobrze, dobrze. Kurczę, te wybuchy. Aby tutaj nikt na nas się nie zawaliło.
Ten most wygląda tak jak...
No tutaj nic nie, nigdy nie wygląda zbyt stabilnie i ładnie i, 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 i tak dalej.
Dobra, trzyma się, chodź.
I bezpiecznie, o. Już się w sumie zdążyłem przyzwyczaić. Tutaj pewnie nie będziemy mogli
Chyba nie zbudowano jej zgodnie z kodeksem.
w żaden sposób przeskoczyć.
Mylisz się. To piracki kodeks.
Zapewne czeka nas jakaś droga naokoło.
No tak. Ach, po ostatnich zjazdach wciąż mam żwir w butach.
Co my tutaj mamy? Ojej, znowu, o ja, znowu te zjazdy, dobra.
Okej, okej, okej.
Spróbujmy. Tam widzę, mamy półeczki. To już sobie... A! Udało nam się, dobrze.
Opracowane do perfekcji.
No kurde, spodnie chociaż mógłby sobie wymienić.
Tew zbudował to miejsce z E.
Bo już pewnie nieźle zjechane od tego zjeżdżania. No dobrze, co my tutaj dalej mamy?
No, ja też nie. Skoro Avery chciał ukryć skarb, to po co mu inny pirat?
Aha, okej, widzę.
Może uważał go za członka załogi. Może wysłał mu jeden z krzyży świętego Dyzmy?
Ta, a Tew mógł zagarnąć cały skarb dla siebie.
Tylko nie kracz.
A niedługo i tak się dowiemy.
No, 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 kurczę, kolejne wstrząsy. Pamiętam te wszystkie zbiry. Detonują różne, nie wiem, ściany albo w tych ruinach coś. Poszukiwanie jakiegoś... No, fuck!
Cóż, tędy nie idziemy.
No i jesteśmy w potrzasku.
No, przynajmniej nie spadliśmy do dziury.
No jakiś plus chociaż przynajmniej. Dobrze, co my tu mamy? O co w tym może chodzić?
A, zdziebko wyszukane, co nie?
Można tak powiedzieć.
Jezu, ile tych lin jakichś pokręteł. O co chodzi? Dobrze, co my tutaj w ogóle mamy?
Kolejny prze... Dobra, to ja tylko wyjmę rękę.
O cholera! Czyli tutaj już jest niebezpiecznie?
To chyba nieco złożony test albo próba?
Ta. Ale on chyba go nie znał.
<laughs>
No to się przyłóżmy.
No okej, więc o co tutaj, o co tutaj może chodzić?
Widzę coś tam na samym dole.
To wiadro.
<laughs> Aha. Co teraz?
Musimy je może napełnić. Tak, dokładnie.
Wiadro napełnione.
Dobra, podaj mi je.
No samemu przyznam, trochę ciężko byłoby to tam wtargać. Nie wiem, jakbyśmy dali radę bez sama.
Włożę je do tego okrągłego czegoś.
Okrągłego czegoś, no, mechanizmu. No dobrze, i na czym, na czym to polega?
A zobaczmy, co robią te koła.
Aha, czyli muszę po prostu wszystkie krzyże ustawić.
Okej, chyba już wiem, o co chodzi.
Ma to związek z trzema krzyżami?
Ale zajrzyjmy dla pewności.
Tak. Wydaje mi się, że patrzymy na Jezusa, dobrego Dyzmę i złego Gestasa.
Mhm.
Słyszałem, że biały krzyż należy do Dyzmy.
A czarny do Gestasa.
Aha, biały na lewo, czarny na prawo, okej.
To musi być to.
Sprawdź.
Okej, wygląda na to, że chyba nam się udało to ustawić.
Naciśniesz przełącznik?
O, nie, nie, nie chciałbym cię pozbawiać tej przyjemności.
Tak jak być powinno. Spójrzmy jeszcze raz na instrukcję.
Jasne.
Biały jest po lewej, czarny po prawej. Lewa, prawa. No dobra. Wygląda na to, że jest okej. No to pora zaryzykować. Mam nadzieję, że nic tam się nie stanie. O, chyba przeszło.
Natan, patrz, chyba się udało.
No dobra, widzisz?
O. <laughs>
Wygląda na to, że jednak nie skończę dzisiaj jak kebab.
Całe szczęście.
Jeśli to miał być sprawdzian, to co takiego niby sprawdzał?
A zapiszmy. Wszystko musi być w pamiętniczku.
Napełnienie wiader?
Trzeba było znać Dyzmę, o którym Avery i jego załoga naprawdę sporo wiedzieli.
Łatwy ten sprawdzian.
Okej.
Może będzie ich więcej.
Więc co mamy tutaj teraz?
Wow, patrz pod nogi.
Ja cię kręcę.
Ale wielka jaskinia, masakra. Ogromne to jest wszystko. Hopaj. Tu mamy coś? Nie, niczego tutaj nie znajdziemy. Żadnego małego skarbu do naszej kolekcji. Ale wygląda na to, że możemy jakoś się obniżyć. O Jezu, czyli musimy tak skoczyć mocno. No dobra. Aj! Co my tutaj mamy teraz?
Okej, musimy pewnie przejść do tego mostu.
Podejdź tutaj, mogę cię podsadzić.
Pewnie tak.
Idę.
No chodź sam. Mój pomagierze. Skakuj.
Okej, mam tu coś dla ciebie. Użyj tego, żeby sięgnąć do wyżłobień w ścianie.
Masz rację.
O! I skąd tu taki kurde? Skąd taka skrzynia tutaj się wzięła?
To wyżłobień w ścianie, czyli, czyli... Czyli, że co, że tutaj? Co ty tam robisz?
Jestem na górze!
Aha, dobrze, widzę. Chyba tutaj musimy to postawić. Tak, dokładnie.
Za mną!
Gdzie on polazł? No idź, żeż, kurczę, no bo w tyle zostaniesz.
Nie ułatwiają nam sprawy, nie?
Tutaj gdzieś śmigasz.
A, pewnie było łatwiej, gdyby mosty i kładki nie były zarwane.
Aha, w taki sposób.
Spóźniliśmy się jakieś kilkaset lat. Sprawdźmy, co tam jest.
Jezu, ale z nich ma opiszony. O, tajne przejście mamy.
Uważaj na niski sufit. Pochyl... Auć!
Tak, pochylę swój... A.
Niech to szlag. Widzę tam światło. O, katakumby.
No tak, ma sens.
Ulala.
Jesteśmy pod katedrą.
Coś tu na pewno musi być. Hmm. Tam! Haha. Tajne przejście. Ła, wysoko. Hmm. Widzę jakieś półeczki, więc chyba musimy tutaj skoczyć. Sprawdźmy. Aj, tak udało się. Całe szczęście, całe szczęście.
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Słychać jakieś głosy.
Posłuchaj.
Znaleźliście coś ciekawego przy mogiłach?
Mhm.
Nic, nie licząc kilku starych epitafiów.
A kopaliście przy kapitularzu?
Tak, proszę pani. Przy północno-zachodnim obszarze też.
A może w strefie południowej?
Jeszcze nie. Dopiero jutro przeniesiemy tam dźwig.
Nadine?
A któż to?
Dopilnuj tego. A na razie kopcie tutaj bez dźwigu.
Za chwilę poślę tam kilku ludzi.
Dobrze. Rafe, a jak tam twoje manuskrypty?
Rafe, czy to nie był nasz wspólnik ten wcześniejszy?
Mogę na słówko?
Informuj mnie.
Tak jest.
A nie, to jest ten z bankietu.
Ta szycha.
Słyszałeś? Znaleźliśmy nowy obszar pod katedrą.
Owszem. Byłaś tam?
Nie? A co?
A, ja byłem.
Nie za wiele się tam ostało po ich robotach strzałowych.
No, moi ludzie mogli przesadzić z dynamitem.
Są jak banda uzbrojonych słoni w składzie porcelany.
Zrobili znacznie więcej w dwa dni niż my w dwa miesiące.
A nie, to oni jakiś inny znaleźli obszar.
No wiesz,
Nie ten, gdzie ja tam chodziłem.
raczej nie zbadam sterty gruzu.
Okej. Okej.
Dzięki.
Powiem im, żeby cię koniecznie uprzedzali o swoich posunięciach.
Przestań wysadzać wszystko wokoło i tyle.
Albo powiedz, żeby po prostu poczekali, aż przeanalizuję to, czego jeszcze nie rozwalili.
Nie, nie mamy już czasu, żeby tu siedzieć.
Z całym szacunkiem, ale mam nieco więcej doświadczenia w tej materii niż ty.
Próbowaliśmy twoich metod.
Nie chrzań. Ty po prostu chcesz to miejsce zrównać z ziemią.
Co? Chciałam ukraść ten krzyż na długo przed tym, jak trafił na aukcję.
Oj tam, oj tam.
Tą, której niestety w żaden sposób nie mogłam zabezpieczyć swoimi ludźmi.
Aukcja to był najprostszy sposób na zdobycie krzyża.
Zamiast zdać się na moją intuicję, słuchałam ciebie i teraz mamy konkurencję.
Skąd miałem wiedzieć, że się pojawi?
A może chciałeś go zwabić?
Uuu.
Co? Po co niby miałbym to robić?
Bo go potrzebujesz.
Jesteśmy po prostu lepsi, no co?
Mam rację? Chodzi o to, że odechciało mi się z tym cackać. Jeśli skarb tu jest, znajdziemy go. A jeśli nie, to może czas się zwijać.
Zawsze jakiś zły gamoń się nami wysługiwał.
Hej,
W każdej części, więc w tej nie mogło być inaczej.
to nic osobistego.
Mhm.
Oczywiście.
Jak coś znajdziemy, dam znać.
Oczywiście, oczywiście. Dobra, wracajmy do naszych bohaterów.
Ruszmy się, bo zaraz nam wysadzą ten skarb.
Albo zaczną się miziać. Czekaj. Myślisz, że ma rację?
Z czym?
No z Rafe'em, że chce cię zwabić.
Póki nie ma przewagi, to nieważne. Bez znaczenia.
Mhm. Dobrze, kontynuujmy naszą podróż. Ale ja tutaj nie widzę.
Jak sądzisz, o jakim przyległym miejscu mówili?
A, okej.
Chyba o jakiejś bocznej sali, bo tutaj na pewno jesteśmy sami.
Hmm. A dlaczego ja nie mogę tam skoczyć? O, o, o. Kurczę, a wcześniej nie chciał mi się złapać. W dół. Hmm. Te, tylko gdzie teraz? A. Głupi ja. No nawet nie spojrzałem, czy mam jakieś miejsce pod sobą.
Uuu. Rzucaj. Hops. Co jest tam na dole? Nic fajnego raczej byśmy tam nie znaleźli. Poza naszą śmiercią oczywiście. Tutaj nic nie ma. Sam ty jesteś takim małpludem.
A trochę za wysoko, żeby wskoczyć.
Weź tam wskocz.
Chyba że masz trampolinę.
<laughs> Zostawiłem w ogródku.
A niech to. Y, zaraz, naprawdę masz trampolinę?
<laughs> Chciałbym.
Tutaj coś wystaje. Kurczę, ale jak ja mam tam się dostać? Tutaj nic nie ma. Ojeju. O, sam! Widzę, że coś kombinujesz. Tam coś jest chyba. Ha. Nic nie ma. O fuck, nie to. Mm. Miałem się wspiąć wyżej, <laughs> a nie puścić. Jeju. Okej, zbadajmy może tę ścianę. Nic tutaj nie ma. A zobaczmy, czy tym możemy się opuścić jakoś niżej. Uuu, i to bardzo nisko możemy się opuścić. Czyli no z... Ło, a co tam jest? Myślę, że też jakaś jaskinia. I... Hops. Tak. Udało nam się. Haha.
Czekaj.
Okej.
No to co? Skrzynia raz.
Dziękuję szanownemu panu.
Proszę bardzo, ale i tak sam się obsłużę, bo ty tam nigdy nic nie robisz. Z takich bardziej wymagających rzeczy. No dobrze, mamy coś po boku.
O, na pewno jesteśmy bliżej katedry.
Albo jej gruzów.
Aha, tutaj jest wejście.
Przyznaję, nie spodziewałem się czegoś tak wymyślnego.
I tutaj także coś jest.
Ja też. Budowa musiała
No dobrze, tylko teraz w którą stronę?
Doskonale ukryli te czterysta milionów.
A nie, tam byliśmy wcześniej. Tak, czyli mamy jedną tylko opcję drogi.
Most się zapadł. Musimy znaleźć inną drogę.
No tak, oczywiście, że inną musimy znaleźć. Zawsze znajdujemy inną drogę. Łapaj skrzynię.
Raz, dwa i trzy.
I ops. <laughs> Haha, o ścianę. Wspinaj się, wspinaj.
Dobrze, że nie jesteś cięższy od tej skrzyni.
Okej. Jestem.
To co dalej?
Kurde.
E, pracuję nad tym.
Do góry. Hmm, hmm, hmm. Musimy coś dla niego.
Możemy zawiesić na tym liny.
Świetnie.
Ale takie troszkę dziwne. Dlaczego? On przecież też miał linę swoją. Trochę bez sensu. O Jezu, weź te, te pudło z... Normalnie. Ustaw rzecz to. Natan, kurwa mać. No. Wow, wow, wow. Spokojnie. Rozbujajmy się. I co ty robisz? Czemu tak powoli? No. Wow.
Komu potrzebne są mosty?
Dziwnie to wyglądało.
Ja... Ja bym się nie obraził.